Siemanko, widzowie, czemu ja mam dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy gemów, a nie moje prawie dziewięć milionów? Już wam mówię, dlatego, że kupiłem troszkę rzeczy, czyli szesnaście mm, jajek, których nie sprzedamy. Albo poczekamy do update'u i wtedy dostanę jeszcze więcej jajek, albo czekamy, aż znowu cena y, będzie, y, będzie pięćset, czy nie, sześć tysięcy sześć y, tysięcy będzie. Bo ja mogę za tyle sprzedać. Y, poza odcinkiem miałem dziewięć milionów szesnaście już. I teraz mogę mieć jeszcze więcej. No teraz już mnie nie stać na żadne. Ale może dam moje maksymalne gemy, ale pewnie się nie uda już za, bo ja, widzowie, ciągle dawałem pięćset sześć, pięćset siedem, pięćset sześćdziesiąt, e, pięćset sześćdziesiąt tysięcy gemów, nikt nie dawał więcej niż tyle. I ten gość mi wysłał ofertę, no i dałem prawie wszystkie moje gemy za cztery jajka dodatkowe. I ten gościu był szczęśliwy, że ja, że bo ja ciągle wygrywałem same jajka. Ja tylko na aukcji wygrywałem jajka. Ciągle dawałem pięćset, widzowie, pięćset sześćdziesiąt tysięcy i ten gościu zauważył, że tylko ja wygrywam te jajka, więc wysłał mi trade'a, no i y, oferował mi i, i dwieście y, i sześćset tysięcy, nie, sześćdziesiąt tysięcy taniej y, kupiłem cztery jajka. Tutaj to nie jest ten, nie, to jest, nie wiem, czy to jest ten gość, czy nie. Jeszcze ich nie chcę, widzowie, sprzedać, tych jajek. Poczekamy do update'u, widzowie, i wtedy sprzedamy te jajka. Chociaż może troszkę teraz, widzowie, sprzedam, sam nie wiem, jeszcze mamy tutaj te gifty. Bo po update'cie te, te gifty będą chyba o wiele lepsze, ale ja bym chciał już powoli teraz je posprzedawać. Więc posprzedaję je może powyżej rapu. sto dwadzieścia tysięcy. Mm, dobra. Ciekawe, czy ktoś na to się załapie. sto dwadzieścia tysięcy. Ile, ile bym z tego mógł zarobić? Cztery, okej, dobra, widzowie. Tyle bym mógł zarobić. To no dużo, był, byłoby fajnie, jakby ktoś tyle yy, za tyle kupił wszystkie te gifty, albo chociaż trochę. Wtedy jakby ktoś kupił cztery gifty, to by... to ile bym zarobił z tego? Cztery gifty. czterysta osiemdziesiąt tysięcy.
I, i to było bardzo fajnie. Tutaj ktoś sprzedaje po sześćset tysięcy te jajka. Nie, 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 nie. Ja się na to nie zgadzam. Ja nie będę chciał to kupować, jakbym mógł. Dobra. Hmm, coś tam mamy, widzowie. Zarobiłem na moim stoisku ja w całym Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, e, w całym życiu, jakim, e, w całym moim życiu w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć wydałem jedenaście milionów sześćset, jedenaście milionów sześćset tysięcy diamentów na moim stoisku. I jak ktoś kupi tą ofertę z giftami, to będzie więcej, więcej. Jakby ktoś to kupił wszystko, to byłoby bardzo fajnie. Mm, ale chyba sprzedam po sto tysięcy. Temu gościowi chyba się skończyły jajka. Dobra. sto tysięcy. Małem? Nie. Po sto tysięcy. Chcę, żeby ktoś to kupił powyżej rapu, bo mi się już nie chce czekać do, ym, aż będzie nowy update i to będzie tańsze. Albo dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, dobra, może być dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Przecież pamiętam, jak jeden gift kosztował sześćset tysięcy albo jeden milion. I to było cudowne. Nie wiem, czy teraz chcę to sprzedać, czy czekać, aż to będzie drożeć. Nie wiem. Jeśli ktoś to kupi, to już e, za późno. trzy miliony czterysta pójdzie. No, na razie nikt tego nie kupił. Więc czekamy, widzowie, czekamy, czekamy. Pyk. A pamiętajcie jeszcze o konkursie, że możecie wygrać, napisać w komentarzu chcę peta, dołączyć do grupy, grupa osiemset piętnaście do mnie na Robloxie. Grupa osiemset piętnaście, grupa podkreślnik osiemset piętnaście, nie, bez podkreślnika, bez, bez podłogi, po prostu grupa, spacja osiemset piętnaście, wpiszcie. No i troszkę tam petów wygracie, na przykład takie tu pety, takie tutaj, te nie, bo tych mam za mało i wam nie wystarczy, nie każdy zdobędzie. Nie wiem, czy w ogóle każdy zdobędzie te, bo chcę, żeby każdy zdobył e, każdego peta. Jeszcze tutaj mam takie shiny rainbowy. Widzicie? Niebieski, tęcza, błyszcz, czyli rainbow shiny. Mam tu i jeszcze mam najwięcej, mam, widzowie, e, tych. O tu. Tych tutaj sześćset osiemdziesiąt dwa i każdy będzie mi, bo mam ich tak dużo, jeszcze tych, ale nie wiem, czy chcę je przerabiać na rainbowy i wtedy wam rozdać. Chyba przerobię je na rainbowy. E, I wtedy będziecie mieć ile tych rainbowów, bo mam jeszcze tych trochę rainbowów. Em, ile mam?
To, to są rainbowy i mam jeszcze chyba normalne. Nie, nie, ja patrzyłem na rainbowy. Czekajcie. Ja patrzyłem na rainbowy. Tak, nie, tak, ja patrzyłem na rainbowy. No to macie jeszcze takie pety do wygrania. Troszkę ich jest, więc jeśli chcecie wygrać, to wiecie co robić. Grupa osiemset piętnaście, napiszcie w komentarzu chcę peta i wyślę wam mailboxem. A my tutaj czekamy. No dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Dobra, nie, czekam aż to podrożeje. Teraz się czuję taki biedniejszy, bo mam tylko dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy. Ale spokojnie. Jak jeszcze te gifty podrożeją, to będę mieć ich, tych diamentów tak dużo, że nie wiem. To będzie masakra. Pewnie powróci, no, coś czuję, możliwe, coś czuję, że jeden gift będzie trzysta tysięcy warty. Wie, a jak mm, będą trzysta tysięcy warte, to z tych giftów wszystkich bym ile tam zarobił? Czekajcie, widzowie, sprawdzę to. trzysta tysięcy. Ale jeszcze dost- będziemy dostawać jeszcze więcej, bo co kilka minut, co godzinę lub dwie dos- dostajemy kilka tam giftów. Ile? dziesięć milionów. Prawie jedenaście milionów bym, widzowie, z tego zarobił. I jeszcze te jajka na dodatek. No nieźle, widzowie. Całkiem nieźle. Uuu, uuu, sobie tu mamy. trzynaście tysięcy kupić? Nie, nie. Może nie. To nie są rainbowy. Chociaż taki jeden normalny kosztuje pięćdziesiąt y, diamentów, bo jajko kosztuje pięćdziesiąt diamentów. A to jest normalny. A normalny kosztuje pięćdziesiąt diamentów, więc pięćdziesiąt drożej. Mordeczko. Więc no tego i tak tym bardziej się nie, nie opłaca kupić. Po jedenaście tysięcy to kupię. Będzie do mojej kolekcji. I sprzedam też za jedenaście w sumie tysięcy, więc to się jednak nie opłaca. Tego nie będę kupować, bo ja i tak to też sprzedaję za jedenaście tysięcy. Więc tego nie będę kupował. Pyk, pyk, czekamy, aż ktoś kupi coś u mnie. Więc czekamy. W ogóle widzowie, coś mi się zbagowało. Patrzcie, mam zablokowaną deskę, nie wiem dlaczego. I używam deski, coś się zbagowało tutaj. Nie rozumiem, ja mam przecież zablokowaną deskę, więc nie rozumiem. Ale chyba ktoś u mnie coś kupił. I jeszcze ktoś mi wysłał trade'a. Co byś mi dała za szesnaście tutaj takich? Ja właśnie oferuję. Te wszystkie jajka kosztują tyle. Tutaj, tutaj jest pokazane. A ona daje mi zero diamentów, to no serio, te P T są zero warte? Nie, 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 nie dam. Nie dam, bo w tych jajkach są moje diamenty, które... No nie, nie, ja nie, nie kupię ja tego, ten, nie, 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 nie. Mam takie tutaj peciczki, ale nie dam, bo to moje najlepsze pety.
Mm, no, nie chcę nic. Ja tego nie chcę. Dlatego ja nie chcę tego tu. O, to jest właśnie on. Panna Maja, Panna Maja. Podłoga tysiąc, z tysiąc pięćset osiemdziesiątego piątego roku. No i ktoś zakupił w moje wszystkie trzydzieści dwa gift, dwie gifty i dwa. I mam sześćdziesiąt jeden tysięcy, więc prawie jeden milion. Prawie, widzowie, jeden milion. Jak ktoś jeszcze kupi tutaj te moje wszystkie skrzynie, to będę miał, no, będę miał siedemset tysięcy. Więc nieźle. I po, i, i albo będę czekać do update'u, albo e, kiedy dostanę więcej tych jajek, albo przed update'em już e, sprzedam te tutaj happy jajka. No więc, więc fajnie. Może nawet teraz, widzowie, sprzedam po, po, po pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy. Byłoby fajnie, jakby ktoś się sprzedało. pięćset osiemdziesiąt pięć. Ile bym z tego zarobił? pięćset osiemdziesiąt pięć koła. Dobra. Wleciało. Ile bym tutaj z tego zarobił? dziewięć. Okej. dziewięć tyle. To bym miał... Czekajcie, ile? Ile tu, ile tu było? Czy ja bym miał tyle, co myślę? Mm, bym miał, widzowie, prawie dziesięć milionów diamentów. Jeszcze jakby ktoś kupił jeszcze tą ofertę, wszystkie to i wszystko to, to bym miał, widzowie, dziesięć milionów diamentów. Więc byłoby nieźle. To bardzo nieźle, byłoby cudownie. Bo ja te skrzynie daję, widzowie, widzowie, e, dwadzieścia jeden gemów taniej. Zawsze, zawsze coś. Więc jak ktoś kupi wszystkie te dwie rzeczy, to już będę miał, widzowie, dziesięć milionów, tak automatycznie z sześćset, sześciuset tysięcy do dziesięciu milionów tak w sekundę. W sumie nie, dwie sekundy. Miał, widzowie, już dziesięć milionów. Eee, I byłoby cudownie, byłoby cudownie, widzowie, cudownie jak na wojnie, byłoby, e, byłoby bardzo cudownie. Więc może jeszcze tutaj coś powystawiam. Coś całkiem drogiego, ile to? Razem nie, tego nie, to jest za tanie, nie chcę tych tanich rzeczy sprzedawać. To? Nie, to też jest, widzowie, tanie. A tego, a, a to potrzebuję do niektórych rzeczy. Tutaj mamy tego też nie wiem a co. Jeszcze tutaj mamy takie tutaj bananki, no chyba nic. Nic chyba nie, no tutaj trzy tysiące, nie, nie, widzowie, nic nie mamy. Kremy S, ktoś coś, cokolwiek kupi.
Więc czekamy tak. O, ktoś w ogóle na trzydzieści pięć milionów. No takie oto jajko. Jakby sprzedał ten gość za jeden gem i bym ja kupił za pięćset tysięcy, pięćset sześćdziesiąt tysięcy to jajko, to bym zwariował. Ja bym mógł już, nie wiem co zrobić. Już bym był strasznie blisko do huge'a. Wtedy bym to wszystko sprzedał. Bym dostał dodatkowe dziesięć milionów z tego wszystkiego i bym miał, widzowie, czterdzieści pięć milionów diamentów i dostaliśmy kolejne gifty. Fajnie, kolejne gifciki. Jeśli nic mnie nie myli, to właśnie powinienem, widzowie, wyjść stąd, wyjść stąd, bo chyba zaczyna się, zaczęła się skrzynia. Nie wiem, czy jeszcze, czy ten, więc, czy, yy, więc idziemy, widzowie. Więc idziemy do tej skrzyni. Nie zdążyłem dojść do tej skrzyni niestety, a wy wbijajcie na grupę osiemset piętnaście, żeby wygrać. Tutaj czasami gramy razem, widzowie, ale to jedno z tych słów, z tego zdania jest kłamstwem. Tutaj te słowo czasami to nieprawda, prawie codziennie będziemy grać sobie razem, nawet kilka razy dziennie, ale po prostu tak napisałem czasami. Nie wiem dlaczego, potem zaraz to zmienię. Więc widzowie, wpadajcie na grupę, żeby wygrać kilka pety, a my, a ja z tego tym akcentem chciałem zakończyć ten odcinek. Trzymajcie się i cześć!